Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do faryzeuszów: żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i w dzień w dzień ucztował wystawnie. U bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, a także psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy cierpiąc męki w otchłani podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie i zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i przyślij Łazarza, aby koniec swego palca umoczył w wodzie i ochłodził mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz w podobny sposób niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A ponadto między nami a wami zionie ogromna przepaść, także nikt, choćby chciał, stąd do was przejść nie może, ani stamtąd nie przedostają się do nas. Tamten rzekł: Proszę cię więc, ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam bowiem pięciu braci, niech ich ostrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten, lecz gdyby ktoś z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, rodziny tutaj też obecne dzieci, ta historia, którą przeczytał przed chwilą ojciec Patryk, tego bogacza, Pan Jezus ją opowiada jako historię, która, jak widzicie, tragicznie się kończy, ale tak to już jest w zwyczaju Pana Jezusa, że kiedy chce nas ostrzec przed czymś, co realnie nam grozi, Pan Jezus ma taką właśnie odwagę opowiedzieć takie trudne i, można powiedzieć, na końcu smutne historie. Chcę was tylko jakoś zapewnić z ojcem Patrykiem, że ta historia, ponieważ dotyczy każdego z nas, nie musi się w naszym życiu zdarzyć. Ten smutek czy ta tragedia tej historii bogacza polega na tym, że on by nie zauważył dwóch rzeczy. Można powiedzieć, że to jest taki jego grzech. Pierwszy, osoby, która jest niewątpliwie u wrót jego domu, potrzebuje pomocy, tego nie zauważył. A po drugie, dalej w tekście ojciec Patryk właśnie przeczytał, że nie czytał Pisma Świętego, nie miał w ogóle ze Słowem Bożym żadnego kontaktu. Więc zacznijmy może od początku, mianowicie Łazarz ma imię. Nasz bogacz tego imienia nie ma. W Piśmie Świętym imię ma ogromną wartość, bo nie tylko oznacza, że można kogoś przywołać, ale też ma zawartą misję, powołanie, zadanie tej osoby, która to imię nosi. Tak moglibyśmy przytoczyć kilka imion, które będą taką ilustracją, żeby pokazać wam właśnie niezwykłą wartość imienia tego, myślę, co każdy z nas ma od swoich rodziców.
Imię też jakoś zawiera w sobie błogosławieństwo Boga, które, które każdy z nas otrzymuje. I za chwilę, bo już jutro, o ile się nie mylę, będziemy przeżywać święto trzech archaniołów, Michała, Gabriela i Rafała. I zacznijmy właśnie może od tych imion, ponieważ one są, będą jakoś tutaj nam towarzyszyły już za niedługo. Więc Michał, Mikael, któż jak Bóg? No to jest pokazanie pewnego takiego, tego, że on zrealizował w sobie właśnie to, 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 to swoje imię przez to, że walczył ze złym, ze złym duchem, z tym, który się sprze- sprzeniewierzył Bogu. On wypełnił jakoś to swoje imię i to, to błogosławieństwo zawarte w tym imieniu, Mikael, któż jak Bóg, właśnie przez to, czego dokonał, zrealizowało się, jakoś urealniło się.
Kolejne imię to jest Rafał, w takim oryginalnym znaczeniu Rafael. Tam też jest, podobnie jak u Michała, cząstka czy imię Boga, El, tak? Więc Rafael znaczy po prostu, że Bóg uzdrawia. Bóg się opiekuje, Bóg się troszczy. Rafała znamy ze Starego Testamentu, że towarzyszył Tobiaszowi, synowi starszego Tobiasza, żeby uzdrowić jego tatę ze ślepoty. Ale też w całej tej podróży pełnych niebezpieczeństw po prostu Rafael mu towarzyszył i dokładnie tą swoją misję wypełnił. Ta historia kończy się dobrze. Rzeczywiście Rafael wobec Tobiasza wypełnił tą swoją misję. Uzdrawiał, opiekował się.
Wreszcie Gabriel, to znaczy mąż Boży, wysłannik Boży albo wojownik Boży. Znamy go przede wszystkim z historii Maryi i zwiastowania, ale oczywiście to nie, wszyscy, to nie jest jedyne miejsce, w którym się Gabriel pojawia. Natomiast on wypełnił jakoś to swoje powołanie zawarte w imieniu, błogosławieństwo, właśnie przez to, że jak się pojawiał, no to zwiastował coś naprawdę bardzo, bardzo ważnego. Wysłannik Boży, bo to właśnie Gabriel oznacza wysłannika Bożego. Więc on był takim posłańcem, posłańcem Boga. Jego misja była, polegała na tym, żeby być posłanym i coś opowiedzieć, coś powiedzieć od Boga ludziom. No i to się stało. To, że Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej, stanie się człowiekiem w łonie Maryi. Jest to realizacja jego powołania.
No to jeżeli mówisz tutaj o Maryi, no to Maria, w oryginale jej imię brzmi Miriam. I Miriam, słuchajcie, oznacza, że to jest ktoś bardzo ukochany przez Boga. Oczywiście widać po słowach Matki Bożej, które mamy w Piśmie Świętym, że jest to osoba, która zawsze jak coś mówi, to czuje się bardzo kochana. Jakby za jej życiem rzeczywiście Bóg stał. I więcej, to imię też oznacza, że jest przyczyną radości. Oczywiście dla wielu ludzi, kiedy nawiązują kontakt z tą osobą, ona rzeczywiście w swojej misji ma coś takiego, żeby w smutnych ludziach, czasem zgaszonych, jeśli chodzi o nadzieję, budzić radość, budzić nadzieję. To jest zawarte w imię Miriam. Myślę, Matka Boża nie tylko wypełniła, ale wypełnia tą swoją misję.
Maryja miała swoich rodziców, Annę i Joachima. Anna oznacza nic innego jak łaska albo wdzięk. Jeżeli mówimy o Annie, no to ona rzeczywiście jako matka Najświętszej Maryi Panny doświadczyła w swoim życiu łaski. I to ogromnej łaski, ponieważ nie mogła mieć dzieci z Joachimem. I jeszcze w starszym wieku doświadczyła tej radości. Więc rzeczywiście to jej imię Zwiastowało tą łaskę, którą otrzymała od Boga. Łaskę posiadania potomstwa. No i łaskę na pewno też bycia rodzicem bardzo wyjątkowej osoby, którą błogosławią, jak mówi Pismo, Pismo Święte, wszelkie pokolenia. Jest to ogromna łaska i dlatego też świętą Annę wspominamy i wiele osób nosi jej imię.
To jeszcze w takim razie, jak mówimy o rodzicach Pana Jezusa ziemskich, <laughs> to może jeszcze Józefa. Józef to znaczy pomnożyć dobro. Rzeczywiście w historii tych dwóch Józefów, najpierw egipskiego ze Starego Testamentu, to imię się rzeczywiście wypełnia. Zobaczcie, w jaki sposób Bóg pomnaża w życiu Józefa dobro. Józef jest zraniony przez swoich braci, bo zostaje sprzedany. Ale dostaje się do Egiptu, gdzie zostaje ministrem faraona właśnie od spraw wyżywień, wyżywienia gospodarczych. I kiedy przychodzi głód, to Pan Bóg wtedy uruchamia to pomnożenie dobra. Zamiast Józef zamknąć się i być zranionym, otwiera się na to działanie Pana Boga i Pan Bóg pomnaża w tym głodzie dobro, jakim jest ufność i nadzieja Józefa, który nie tylko ratuje od głodu samych Egipcjan, ale ratuje też swoich braci, którzy przybywają w poszukiwaniu jedzenia do Egiptu. A Józef, który jest tatą ziemskim tutaj Pana Jezusa, także pomnaża dobro w jego wątpliwościach, kiedy chce oddalić Matkę Bożą, bo wszystko to, co się dzieje, przekracza jego umysł, jego wyobraźnię. Kiedy zaufał Panu Bogu, zobaczcie, co się dzieje. Przebywa bezpiecznie, niezwykle niebezpieczną wyprawę do Egiptu i z powrotem, później z Nazaretu do Betlejem, przepraszam, z Betlejem do Nazaretu. Niezwykłe działanie Boga w człowieku, które wydawałoby się ma tak niewiele.
I w końcu każdy z nas nosi jakieś imię. Ja mam na imię Patryk. To imię jest pochodzenia łacińskiego, oznacza nic innego jak osobę urodzoną szlachetnie, patrycjusza. Nie jestem żadnym szlachcicem, <laughs> ani nikim takim. Natomiast to imię jakby każdego dnia odkrywam, że rzeczywiście jestem rodzony jakoś, czy jestem szlachetnego rodu przez to, że stałem się chrześcijaninem. Ja, to jest naj, naj, najwspanialszy ród, z jakiego można pochodzić, czy najwspania-, najwspanialszy rodzaj urodzenia, jaki może się nam przydarzyć i doświadczam tego bardzo w swoim życiu, szczególnie od jakichś dziesięciu lat, od swojego nawrócenia, tego właśnie odkrycia, kim jestem w oczach Bożych. Więc to oznacza Patryk, szlachetnie urodzony, Patrycjusz, no i został Marek jeszcze.
No, ale pozwolę sobie skomentować, to nie chodzi wcale o to, że musisz, Patryku, pochodzić z jakiejś zacnej rodziny, po prostu szlachetność twojego serca. Prawdopodobnie to Pan Bóg może miał na myśli. Marek, słuchajcie, zaglądałem w słownik teologiczny imion biblijnych, znaczy po prostu młotek.
Co wy na to? <laughs> Co mam z tym zrobić? Śmiejcie się, zobaczcie swoje imiona, jakie macie. <laughs> I rzeczywiście jest to rzymskie imię, które też oczywiście oznacza, czy odwołuje się do Boga wojny, ale jakiejś takiej wojowniczości to za bardzo nie czuję w sobie, żebym kogoś chciał zniszczyć, ale ten młotek może się jakoś ma do tego, że jest synem rzeczywiście Marsa, tak? Czyli Boga wojny. W każdym razie jestem ciekawy, co ja tam tym młotkiem mam robić w tym momencie. <laughs> Czy coś wbijać do głowy, czy kogoś właśnie przywoływać do jakiegoś porządku. Słuchajcie, to jest takie podsumowanie już. Zobaczcie, Jezus ma też imię Bóg ocala, Bóg zbawia i swoją misję wykonuje. Nasz dzisiaj Łazarz to samo. Bóg pomaga. Bardzo ciekawe to imię Łazarza, ale wróćmy do bogacza. Bogacz nie podejmuje swojej misji. Ma obok Łazarza, którego nawet może zawołać po imieniu. I w ogóle nie zauważa go, nic wobec niego nie robi. Ta misja zostaje niepodjęta. Bogacz zostaje więc bez imienia. Jest po prostu tak naprawdę jakby w ogóle nie żył, nie istniał. Więc my powolutku przejdziemy jeszcze do dzieci tu obecnych. Skoro są tu obecni rodzice i dzieci, to może pomyślimy sobie teraz, rodzice są też takimi naszymi bogaczami. Jak wy, drodzy rodzice, reagujecie na te swoje dzieciątka, które naznaczyliście imieniem, można je niewątpliwie wezwać, ale podobnie jak właśnie bogacz, przeciwna ta historia, chcemy ją pozytywnie opowiedzieć. Pytanie jest, jak to dziecko zauważyć w swoim życiu, jak zbudować z nim przede wszystkim relację, której nie zbudował bogacz z Łazarzem.
To jest tak, że to imię nasze jakoś nabiera sensu w relacji do kogoś drugiego, nie? Że musimy je jakoś napełnić czasem, rela- no taką relacją, czasem, jakimś doświadczeniem wspólnym, yy, miłością, wrażliwością. Yy, no i jak widać w tym doświadczeniu tego bogacza, trochę tego zabrakło. Nie, nie, nie pojawił się Łazarz. I wydaje się, że może to jest powód, dla którego po prostu nie znamy jego imienia. On przez, nie, nie, w ogóle nie zaistniał, jakby nie, nie można było mu nadać żadnego imienia.
Dlatego od razu przejdziemy do przykładów. Rodzic mój już jeden nie żyje, mój tato, ale po, ja już mam połowę wieku ze sobą, czyli ponad pięćdziesiąt lat. Dwie pamiątki po swoich rodzicach zachowałem do końca, mam nadzieję, swojego życia, będę je trzymał. Inne rzeczy jakoś już pominąłem. Słuchajcie, mam dwie książki. Jak myślicie, która jest od ojca, która jest od mamy?
<laughs> No, na razie, widzicie, schowałem w okładkę, żeby nie było tak łatwo rozpoznać, która może być mamy, która może być taty, nie? No to dobrze, po tytułach, dobra, spróbujmy rozpoznać. Książka od mojej mamy nazywa się Pisana łapą, z psiego przełożył Marian Orłoń, to są osiemdziesiąte lata, a książka, którą tata mi podarował, to Włóczęgi Północy. <laughs> Widzicie, w tytule już jest pewna różnica, nie? <laughs> Mianowicie mama przysłała na wakacje tą książkę Mariana Orłosia i mówi, słuchaj, przeczytaj. A później mi opowiesz, jak przyjadę po ciebie, nie? A co ojciec zrobił? Włóczęgi Północy, Kurłoda, z przygodami. Mówi, synku, ja tobie przeczytam tą książkę, ja tobie przeczytam. <laughs> Siadał, słuchajcie, na brzeg mojego łóżka, do dzisiaj to pamiętam. Co ciekawsze, z tego, co znam z jego opowieści, wcześniej jego tata czytał mu tą książkę. Jak to się ma dzisiaj o tej opowieści o bogaczu i o Łazarzu? Tata nadał mi imię, ale później wypełnił to swoim czasem, swoją uwagą i niewątpliwie chciałbym zawsze, żeby się te rozdziały nie kończyły, ponieważ interpretował tą opowieść tak, że ten tata po prostu wpisywał się w moje życie. Nie czytał szybko, żeby tylko skończyć. Synku, co czytałem, papa, nie? Ale pamiętam jego głos, pamiętam barwę jego głosu. Wtedy, kiedy te przygody były bardzo niebezpieczne, tata zmieniał tą barwę. Kiedy już było spokojnie, przygoda się kończyła dobrze, też zmieniał tą barwę, tak? Mama i tata. Każdy z nich poświęcił czas. Na to imię, które mi nadał, poświęcili czas, żeby temu imieniu też wypełnić to imię, tak? Jakąś swoją obecnością. A więc też o tym, czym mówiliśmy tydzień temu, więzią, która się budowała, czy zbudowała między moją mamą a moim tatą.
Ja z kolei miałem trzy takie momenty, które jakoś bardzo pamiętam i myślę, że budują też właśnie to moje imię, to znaczenie unikalne każdego z nas. Dla mnie na przykład to były gra z tatą w karty na plaży, nie? Pamiętam to jak dziś, nie? Że byliśmy na przykład nad morzem, to jest kolejny, kolejny taki moment, wspólne wyjazdy nad morze i przebywanie, ja nie lubiłem się opalać, więc dużo spędzałem czasu na tak zwanym kocyku, żeby sobie tam posiedzieć i coś porobić. No i granie w karty to było coś takiego, nie? W sensie po prostu spędzanie tego czasu z tatą, z tego, żeby poświęcił mi trochę czasu, żebyśmy razem spędzili trochę czasu. I zobaczcie, że teraz już go nie ma ze mną, nie ma na, na tym świecie, nie? Niedawno odszedł, ale dzięki temu właśnie wspólnie spędzonemu czasu ja pamiętam na przykład o tym, żeby się modlić za niego, nie? To jest ta sytuacja z, z, z tego dzisiejszego fragmentu, nie? Że gdyby ten bogacz zatroszczył się o tego Łazarza, To ten którykolwiek z nich mógłby właśnie potem przez modlitwę na przykład przyczynić się do tego, że ten drugi też by tam wszedł. Wszedłby do tego nieba, do tego, na te łono Abrahama, do odpoczynku, do radości. No ale tego zabrakło. A właśnie przykład chociażby mojego taty spowodował to, że ja pamiętam o nim. Nie, nie da się tego wymazać. Albo jakieś wspólne majsterkowanie, nie? To jakieś tam naprawianie gniazdek w domu na przykład, albo malowanie. Nie? To, to są takie momenty, kiedy pamięta się o tym. Albo jeżeli chodzi o mamę, no to wspólne pieczenie ciasta, nie? Przygotowywanie tego ciasta, tam ten, ubijanie jajek, coś takiego. To, to w jakiś sposób wypełnia, zostało wypełnione właśnie czasem, zostało wypełnione wspólnym doświadczeniem i dzięki temu i moje imię, i jej imię, albo jego imię wybrzmiało, pojawiło się w czasie, w konkretnym czasie i przestrzeni i dzięki temu no, możemy jakoś, no właśnie to, to nabiera sensu, to wszystko nabiera sensu.
To ojcze Patryku, to jeszcze tą jedną książkę, jakbyśmy mogli tutaj przynieść.
Okay.
Ja powiem, powiedziałem, że ojciec mojego taty czytał mi, czytał jemu tą książkę, tak? Słuchajcie, jest taki tata, który czytał książkę swojemu synowi, a ten syn dzisiaj czyta nam książkę tutaj z tej ambonki. I to się nazywa Biblia. To jest to pierwsze miejsce, które tutaj rozpoczynam mszę świętą, taki malutkie, taki malutki stoliczek yy, ambonka i z niej czytamy, słuchajcie, książkę, którą przeczytał najpierw Bóg Ojciec swojemu synowi. A teraz ten syn, traktując nas jak swoich braci i siostry, czyta nam ją, <laughs> różnie ją interpretując, dobierając barwę różnego głosu, w zależności czy są rzeczy tragiczne, czy są rzeczy wesołe, tak? Czy się dobrze kończą, czy się niedobrze kończą, ale zawsze w tym celu, żeby nawiązać z nami relację. To tak podsumowując już tutaj z Patrykiem, słuchajcie, ta historia bogacza może się dobrze skończyć. Drodzy tatusiowie, drogie mamy, jesteście bogaczami. Nie macie wcale dużo czasu niestety. <laughs> Ale każda minuta wasza tutaj z dziećmi, wasza obecność tu w kościele, kiedy je przyprowadzacie, jest dokładnie odwrotną historią tego bogacza. Macie swoje imiona, wpisujecie swoją obecność tutaj z dziećmi. I to jest najpiękniejsza rzecz, za którą chcemy wam dzisiaj bardzo podziękować, a zarazem prosić Pana Boga, żebyście nigdy nie zwątpili, że to ma jakieś znaczenie na przyszłość też dla waszych dzieci, dla ich zbawienia. Więc prosimy Pana Boga, żebyśmy dzisiaj też słuchali Jego słowa, którego nie słuchał bogacz i sięgali po nie. I prosimy, żebyśmy nawiązywali tą relację, na którą Bóg nam dał ten czas tu na ziemi. Więcej tego czasu już nie dostaniemy. Zostało nam tylko to, co jest teraz. <laughs> Później będzie już po prostu tylko amen. <laughs> Dziękujemy.